Co tu się wydarzy? Został Hikigaya, Tschofenig i Lindvik. Czy Hachiman wytrzyma? Czy wytrzyma Hikigaya? Proszę Państwa. Przypomnijmy, Hachiman czwarte miejsce w Örnsköldsvik, także no jeszcze podium nie zasmakował w pierwszej lidze. Nie wiemy, jak to będzie z jego presją, bo może na nim ciążyć teraz presja podium w najwyższej lidze. Czy wytrzyma Hachiman? Czy się nie spali? Czy wytrzyma psychicznie Hachiman? Tak. Wytrzymał. Brawo. A więc udowadnia. Udowadnia. Hachiman Hikigaya. Dla Hachimana. A teraz Daniel Tschofenig. Drugi po pierwszej serii. Eee? No nie, zabraknie chyba. Uuu, siódmy, sto dwadzieścia siedem i pół zabrakło. Tschofenig skończy na ósmej pozycji jednak. Kraft na podium. Stefan Kraft na podium. A więc Orzech też będzie piąty, Forfang szósty, Wąsek siódmy. No i Marius Lindvik po zwycięstwo. Lindvik frunie po zwycięstwo dzisiaj. No, troszkę zachwiał to lądowanie, ale wylądował na tej czerwonej linii. O Boże! Lindvik trzeci! Lindvik trzeci! Hachiman zwycięża to, proszę Państwa! Hachiman Hikigaya zwycięża konkurs Falun Letniej Grand Prix. To jest fenomen! To jest naprawdę fenomen, proszę Państwa. Hachiman zwyciężył.